Witamy, witamy. Little Nightmares trzy.
Co takiego?
Yy, tam się bądźmy pewni, że będziemy mówić głośno i wyraźnie, dlatego że mój jeden, jeden jedyny widz powiedział, że podobno kiepsko było słychać dźwięk na odcinkach pogadankowych, nieważne. Pam, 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 pam.
O, a tu jest twoje logo.
Pam, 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 pam.
Słabo muzykę słychać.
Nie wiem, ja tam muzykę słyszę dobrze, nie będę specjalnie głośników wyciągać, nie, nie ma mowy. Yy, dobra.
Przecież nie masz.
Mam. Uwaga.
No, to jest to. Huśtawka.
Dobra. Yy, wyrwać kontrolera, dobra, nie ma mowy, kontroler wypadł przez okno.
No a co się ma z wieżą?
Yy, zmieniać dodatki w czasie... Dobra, nie będę tego robić. Wykonuję zapis co jakiś czas. Jeśli to widzisz, nie wychodź z gry. Oko! Dobra.
Czyli jak jest, czyli świat z wieżą to jest zupełnie inny świat.
Uwaga.
Mati dyryguje.
Jaki świat zwierząt? O czym ty mówisz?
Z wieżą to jest inny świat.
Okej, jeszcze raz. Wszystko się dzieje, wszystkie gry Little Nightmares i wszystkie media się dzieją w krainie nigdzie, czyli koszmarnej krainie, która jest mrocznym odbiciem realnego świata. Paszcza, Blade Miasto z wieżą i w tym przypadku Spirala to są mniejsze, konkretne lokacje w tej krainie nigdzie.
Czyli, wie, czyli wieża nie ma żadnego, że tak powiem, wpływu na to, co się dzieje w spirali.
Patrz, miasto, a kraje. Raczej nie, bo one są niezależne od siebie. Te. Ja, ja tyle filmów lorowych oglądałem yy, na temat Little Nightmares, tam jakiś chyba indie, nie pamiętam jak się nazywał, tam yy, tak, ale to będzie, będziemy grać sami.
O, gra wieloosobowa może być.
Yy, yy, ten budynek Wyg wygląda troszkę jak, jak co wygląda jak jakiś kurde ośrodek, jakiś być może szpital czy coś.
No. No co, dziurę ma.
Moje teorie, spekulacje, Otto!
A, a moi, według mnie to taka, taki element fortu.
Nieważne. No trochę. Dobra, yy, w ogóle dodatki.
Tylko nie, bo, bo huśtawka w forcie. Bez sensu.
W ogóle dodatki, yy, stroje, to można...
O.
<laughs> Można sobie stroje wybrać, tylko nie wiem... O, strój Ferrymana, ale...
Nie, nie.
Znaczy, no, można było też czapki z... A to akurat nawet fajne. W Little Nightmares... Lary, okej.
O. A gdzie jest żółty płaszczyk?
Hello. No, te same stroje. Nie, my będziemy grać normalnymi. Yy...
Tak lubię. Tak samo jak, tak samo jak z czapkami w drugiej części. Dobra, nieważne, zacznijmy już w końcu.
Ale jak to? A drugi zawodnik?
Dobra, gra jednoosobowa, idziemy, kontynuuj grę. No nie mogę! Dobra, nowa gra, okej, ja tu się modlę do bogów, do wszechwidzącego oka, że to wszystko się będzie nagrywać i dobrze, bo jak nie, to chyba skoczę z mostu. Dobra, nowa gra.
No.
Ile slot? Po cholerę tyle slotów, panowie. Trzy wystarczyły, tak jak wcześniej.
Ale masz zamknięte.
Dobra, puste, jedziemy. Wybierz postać. Ach.
No i tu jest problem.
<laughs> Okej, śmieszne.
Każdy się prezentuje.
Może tańczyć nimi, chyba nieważne. Ja tu myślałem trochę nad tym. Chyba wybiorę Low, Lowa, chyba Low, chyba nie wiem, czy to się odmienia po polsku.
Jak? Low to jest, pamiętasz co ci mówiłem o Low?
Tak, ale...
Że to jest taki trochę niezbyt dobry.
O, ten piękny taki upiorny teraz ten motyw muzyczny, to nieważne. Ale dlatego, że mimo wszystko ja mam trochę wrażenie według mojej teorii, że on tu jest tak naprawdę takim bardziej głównym bohaterem. Przez to moje wszystkie teorie, że był w tym psychiatryku i zły Otto go badał, yy, nieważne. I, ale się trochę boję z punktu widzenia rozgrywkowego, bo on ma łuk. I ja się boję, że to będzie absolutny koszmar, <laughs> hehe, małe koszmary, żeby tym sterować i strzelać. A...
I to mogą być wtedy fajne jaja.
No właśnie, a z drugiej strony też ale on ma wrench, czyli ten taki wielki klucz francuski, którym bije, a to, to jest ta, praktycznie taka sama mechanika jak z drugiej części Mona, jak bił jakąś siekierą i młotkiem.
Ale to można... <laughs> Dziękuję bardzo. Pamiętam, jak nie mogłeś trafić.
Nie! Plus dlatego też wybiorę Low chyba ze względu na różnorodność, żeby było to innego. Więc Low, proszę, się prezentujemy.
Biedna Alo.
Rozpocznijmy przygodę w nigdzie.
O, w nocy się dzieje.
Ja błagam, jak jakieś błędy wyskoczą, to zacznę ryczeć.
Nie, no ale to zachowuj się poważnie.
O, mo jest i przedsionek nasz. Czyli się zaczyna, zaczyna, nie, przed, czyli między realnym światem a nigdzie.
Do, pie- do piekła?
Zaczyna się tak, tak, zaczyna się tak samo jak każda inna część, czyli jakaś wizja.
Lustro. Twarz była pani Ono.
To jest to lustro zwiastun, zwiastuna.
No, tu jest jakiś przedmiot. Wieża. Jemu się to śniło.
Jaki tam był, kurde, kształt na...
No, bo to...
O!
A skąd ona już się tu wzięła?
Piękna muzyczka już.
Mapa?
Mapa, no tak, bo staramy się, żyjemy tu w teorii od wielu lat i staramy się wydostać z nigdzie.
Niby on ma jej pomóc się wydostać.
Czy my jesteśmy na jakimś statku?
Przepraszam bardzo, ale on się też z nią niby chce wydostać?
Tak. Czemu tam jest obraz paszczy?
Gdzie?
Tu. Zobacz.
Nie widzę.
Tu! Obraz paszczy.
No i dobrze, no bo to wszystko jest powiązane. Trzeba do tego dzwonu doskoczyć.
Już z, z kontrolki sobie obczaj najpierw.
I tam w walizce coś może być.
Fajnie, fajnie. Można się trzymać za rękę? Można się trzymać za rękę. Dobra. Jest lustro. Lust, przez lustro rozbite.
Rozbite.
Czy ja się już tutaj przedostałem jakoś? Wyskoczy... Nie wiem, spałem, nieważne. Walizki. Where are you? Ja nie oglądałem poza zwiastunami nic. Ja, ja wiem, że tędy, ale chcę najpierw... Wiesz, ja tu lubię szukać smaczków.
Tam coś leży.
But. But. Gdzie były buty? Paszcza. I szczur martwy.
A i trzeba... I pułapka.
Okej.
Uuu, siły nie ma. A ciekawe, co jest pod tym dywanem.
Okay. Jakiś dzwonek? Jakim dywanem?
To jest piasek?
To jest pia- no, jak piasek, pustynia przecież.
Nie podchodź tam, tam jest...
Szczur są. U. E, to wygląda...
Co to jest?
Aha. Most wodny. Dobra, już widzę, co mam zrobić. Guziczok.
I skąd wiedziałeś?
No, bez przesady, no widzę, most, jest przycisk.
No ale można, trzeba było na przykład tym pokręcić.
Tak, co? Tak, to jest, to jest od drzwi. Elo.
A ona na co czeka, przepraszam?
E, to wygląda trochę jak paszcza, tylko taka miniaturowa od środka ta scena, jak się przez dok przychodziło i goście szli. Ale to nie może być paszcza. Nie, to wejście jest za małe. Oh boy, oh boy.
A to jest paszcza.
Necropolis. Za mała. Brama w paszczy była gigantyczna.
A może były dwie?
Może to jest jakieś mniejsze, nie wiem. Through endless night and stormy weather.
I masz odpowiedź do butów i masz odpowiedź do...
Ale on choć... Nie mogę się za rękę trzymać, to bo nie mogę.
A tam szczury były?
Były szczury i są walizki. A może to jest jeden z jakichś statków gości, tym, który, tym, którzy oni przypływali na paszczę?
Paszczowatych?
W każdym razie niezależnie czy to jest paszcza, czy to jest statek gości, wniosek jest jeden.
Trzeba było.
Jest, to nie jest pustynia taka naturalna, tylko dno wysuszonego oceanu. Mówiłem, to jest martwy gość.
A, no i proszę.
I kruk. North Wind już na nas, kurde, poluje. Witam.
Jak wygląda, jakby się modlił.
Jest martwy.
Nie jesteś pewien. O, pakunek.
No, no za dużo się to podniósł. O, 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 to już od razu jest to okej, czy pustyni nie ma praktycznie w ogóle, od razu jest Necropolis. Witamy.
Gdzie?
No, nie widzisz ta ściana wielka? Mury?
A, teraz widzę.
Wkraczamy do miasta.
Chwila, moment.
Necropolis.
Czy y, Six i Nemo też, y, Mono też y, do takich nie przepływali przez rzekę i, i tam było taki wielki mur?
Schrońmy się tu. Mono! Przez morze. No, mur budynków miasta, tak, tak było. Już tu się wspia... U, co to?
Aha. My
O, kruki! Kruki! Northwind, wyłaź!
wchodzimy do tego samego miasta, tylko w innej przestrzeni czasowej i z innej strony.
Nie, bo to miasto inaczej wygląda zupełnie, to Necropolis na zwiastunach, bo ono inaczej wygląda niż blade miasto.
Ale dlaczego tam ktoś wisi?
E, tu jest drabina, okej, tam jest jakaś sieć. Podoba mi się teoria, że tutaj będzie Northwind i Mono, nie Mono, Boże, Low ma maskę kruka, dlatego że chce się ukryć i upodobnić do jego kruków, ale nieważne. Nie, ja tu dalej mnie przekonuje teoria, że tu Otto będzie Big Badem, nieważne. Chodź. Mogę wołać? Można wołać.
O, ale to szeptem. Uuu. Taki głos jak mono.
Nie, inny. Halo, zacięłaś się już? Błagam. Mówili ludzie, że tu A I drugiej postaci jest beznadziejny. Mam nadzieję, że mnie jakieś błędy nie spotkają. I się wspinamy.
No za bardzo się sugerujesz tym, co inni powiedzieli, napisali. Bo od razu ci się wytwarza coś takiego. Eee.
Nie wytwarzam, mówiłem, ale nieważne. Okej. Kolejny kruk. Nie podoba mi się to. Dość wielkie te cegły.
Mury jak z Attack on Titan.
Jeden z nielicznych razów, kiedy przy, przyznam ci rację. A i już poleciał szpieg. Czy ja bym się tu mógł dostać?
Saruman też miał takich szpiegów.
Wątpię, żebym mógł tu przeskoczyć. Tak samo tam. Nie, nie ma, nie ma opcji. Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Nie ma opcji, raczej wątpię.
No tędy.
Ale chodzi mi, że tam na dół. O, lagi, ściny. Chodź.
Jesteś brutalny.
Okej. Okay. No i tu mi jesteś potrzebna. Bo ja, ty, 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 proszę, zrób swoje.
Siostra Six.
Dziękuję. No bo nie muszę pytać ten spamować cały czas. I jesteśmy Necropolis.
Wiszą trupy.
Napiszę tu. E, co to? Słonik? O, już mam, już mam, już mam lalkę.
Małpka! Po co ci lalka?
Nie wiem, czy to jest, czy to są te zbieractwa takie, że tak powiem, te znajdźki.
Znowu pułapka.
Gdzie masz po... A, a no? Może? Okej. Panie Kruk, panie Kruku, panie Kruku. Szpiegów trzeba odgonić.
Ale nie wiadomo, bo może kruk jest przewodnikiem.
Co za trzęsienie ziemi? Ja wiem, co to jest, ale...
Paszcza się przewróciła.
Dobra, chodź tu, musimy to przysunąć.
Skarby?
Nie skarby, gnijące mięso.
To czemu się świeci?
Bo odbłyski, tak samo jak w krwi się odbija światło, nieważne. Dobra, dalej. Kolejny. Co to jest za rękawica bokserska? Chciałem skoczyć, nie chciałem spaść.
Nie. Tak jakby coś żarówkowego, tylko że zrobione jest.
Halo! Ups, chciałem w kruka rzucić. I czemu tu jest spetryfikowany człowiek?
Zepchnij, zepchnij figurkę. Moim zdaniem to jest posąg. A tam ilu wisielców?
Pff, na jedno by wychodziło. No. Jakaś plaga była. Oho. O, i mamy... Wiot wiatrak. Śledzicie mnie wszyscy. Ciągle. Jak was Otto wynajął.
Nie przechylaj się do tyłu.
Wszystko się trzęsie cały czas. Trzęsienia ziemi są.
O, tutaj trzeba będzie tym, tym.
Okej, bo jak to w ogóle niby... F, naciśnij F, aby dobyć łuku i B, przycisk, żeby z niego strzelić.
Tu wejść i tam skoczyć.
O, here we go.
Ty chcesz tą linę przeciąć?
No tak, i gra każe, tylko najpierw co jest tutaj?
A tak, żeby wejść po tych występach muru.
Tak. O, to mamy jakiś...
No to wieża jak w dwójce.
Gi... Co?
No jak wchodzili, to też takie były.
Nie było czegoś takiego. Nie pamiętasz, jak wieża w dwu...
No nie jeden do jednego.
Przecież w dwójce była surrealistyczna i różowa mgła i w ogóle się schody wszędzie. Yy, I już się zaczyna znowu mój klasyczny dylemat w grach, czyli gdzie mam iść, żeby progresować grę, a gdzie mam iść, żeby jakieś sekrety, która droga jest główna. Dobra, zrobię to.
Trzeba to wystrzelić.
Eee, a, on, on, on automatycznie namierza chyba.
Brawo. Teraz dopchnąć.
Czy to trzeba dopchnąć, czy, czy nie? Nie, może, nie mogę, nie mogę tego pchać.
A, można się wdrapać.
Hop. Kolejny kruk.
Nie, to jest ten sam.
Jest też gong.
No, przełącznik.
Okej.
Kruki powieszone.
No i... Dobra, to chyba jest główna droga, więc ja zrobię... <laughs> Ja się, ja się cofnę. Bo tam jeszcze było na to... I żyję, żyję, nie spadaj, nie sp... Żyję, żyję, okej. Okay. Ty tam zostań i pilnuj, ja zaraz wrócę.
Ta ciekawe i ta, i ona tak zostanie.
Oby. O, tutaj coś jest jeszcze. Po co by robili przejście tutaj, jeżeli miałoby tutaj nic nie być? Rozglądaj się, używa... Już, już wiem to. Już to, to już wiem. O, i się zaczyna robić syf. O nie, zepsułem, ale on tu powinna być potrzebna. A, przyszłaś! Super. Chodź, musisz mnie podrzucić.
Hmm?
Chodź. A halo! E... No nie.
<laughs>
O, uwaga, parkour, parkour. Ale ty musisz skakać, jak klikam spację. Panie Low! Dobra, może to się, może do, ta, ta, to miejsce będzie jakoś, może to miejsce będzie jakoś związane z tym na górze, nie wiem, może ja za bardzo już overthinking to.
To może niech ona skoczy.
Idziemy. Idziemy twardo. Jedyny cel to przetrwanie. Wiem, że brzmi martwo, ale spełnię sobie swoje zadanie. To nie wygląda jak blade miasto, ale okej. Nie, no, ale nie, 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 nie zacinaj się. Wejdź. Się.
Co on robi?
Aaaa, już, się, już, już jakieś softlocki, że nie będę mógł wejść.
Ona też.
Alone. Proszę. Okej, ona weszła. O, już myślałem, że gra zatnie, nie będę mógł wejść, bo on nie chciał wejść wcześniej. Dobra. Chodźmy. Chodźmy. Jakaś wieża zegarowa to jest. Czy to jest czaszka kruka?
Tak. No to, to, to co ci to dało? A.
A, że mogłem teraz przeskoczyć. No, czyli za bardzo kombinowałem.
A, czyli wiedziałeś.
Nie.
No skąd wiedziałeś, że...
Widziałeś na mnie dosłownie. Dobra. Nie. Jak? Skąd? Zrobiłem po prostu... Szedłem przed siebie. Skąd mogłem wiedzieć? Sam widziałeś, że kombinowałem i nie wiedziałem.
O!
O, ale ściny.
Tam coś...
Ta, o, ta ominous muzyka to co zwiastowała? O, się znowu trzęsie ziemia. Coś na, wielkiego nadchodzi.
Ja y, jestem bardzo ciekaw, kto układał te deski.
<laughs> Klasyka. Klasyka małych koszmarków. Okej, what's here now? No, no, miałem przestać spamować tym. A, i znowu... Nie! Nie mam jak przeskoczyć. Nie, nie. Q, aby wezwać.
Tam coś za szafą.
No już odkryłem. Tu musisz to przesunąć swoim wręczem, bo to akurat widziałem, bo to u nas jest tak pokazane. I się most otwiera. Kolejny posąg, albo specyfikowany człowiek. O, dużo ich. E, tu widzę linkę.
Żeby nie ożyli. Co się dzieje?
Okej. Coś, coś z jakimś mechanizmem zrobiłem i to już się otworzy, jakby tam, żeby ona mogła przejść. Okej. Już pomagam, już pomagam.
Ty, oni wy... Stój! Oni wyglądają jak senator... ci starożytni Grecy, tak w takich togach, ramiona nagie.
No to to jest jakieś antyczne miasto, czyli nigdzie istniało od długiego czasu i tworzyło siebie na kształt koszmarów i lęków dzieci z różnych epok czasowych. Tu mamy starożytność pewnie.
No nie mamy tutaj ani telefonów, ani komputerów, nic takiego.
O! Już myślałem, że jakaś pułapka, co to jest?
Tam coś namalowane jest.
E, poczekaj chwilę, to jest jakaś skrzynka, to jest jakaś skrzynka.
Oko! Nie.
E, mogę to przesuwać, to już wiadomo, że o coś tutaj musi chodzić. A, dobra, pewnie to przesunąć, żeby...
To jest starożytność.
Okej, czy rozumiesz, pewnie muszę to przesunąć po to, żeby to tutaj stanęło i... Już idę.
I zjeżdżasz na dół.
Nie, i przytrzymało mechanizm.
O. Tak, widzisz?
Pióra.
Taką, takie togi mają.
Eee, szkoda, że nie mam latarki. Chodź! Ja nie mogę tutaj wołać. O, i klatki na kruki.
O! A nie.
I tam czaszki kruków. Dużo kruków. Kruko, krucze miasto. Kruki są kluczowe tutaj.
Kluczowe to teraz jest, że musisz klucz znaleźć.
Wiem. Eee, a, worki. Dużo. Jesteśmy w jakiejś spiżarni?
Po co ci?
Eee, klu... O! I są dźwignie, dźwignie, dźwignie. Siła ich to naprawdę zaskakuje. Dobra, tylko co, co, o co tu chodzi, co ja mam tu niby zrobić?
Zatrzymać.
Nie no, niech to zjedzie na dół, no i...
O, i teraz siadacie.
A, wiem. Nie. A że na górę pojedziemy?
No ale ktoś musiał wykręcić.
A, i teraz ty to pójdziesz zrobić, dobra. Czy to mogę samemu zrobić, czy...
No dlaczego myślisz, że tam jest?
Nie dam rady tego samemu zrobić, okej. Czyli muszę w jakiś sposób ją tutaj przedostać. Tu jest dźwignia. I z... Drabina na dół.
A!
Dobrze, że nie stoi pod drabiną.
Okej, czyli teraz ciebie wpuścimy i będziemy mogli deskę rozwalić, okej. To tam skrzeczy. Cicho tam. Uspokoić się. Jakiekolwiek zło się czai w ciemnościach.
Co to leży na ziemi?
Pióra ptaków i kolejnych ich kości. Y Wygląda trochę jak ich nogi. Chociaż nie, szpony.
No i... O.
O, a masz kluczyk.
Ciekawe, co trzeba mu dać.
A, po prostu przestraszyć.
Oni cię prowadzą. Kruki są przewodnikami.
Albo mnie gdzieś nie z dobro, dobrowolnie, tylko w jakąś pułapkę mnie prowadzą.
Myślę, że... Mm,
Tutaj coś jest? He?
pytanie, czy, czy, czy tak samo by się zachowywały, gdybyś nie miał maski kruczej.
Może było.
Jest jakiś młotek.
Nie wiem. E, albo to... To jest, ale nie mogę go wziąć. Nieważne.
Chętnie bym się przyjrzał, oni strasznie duże głowy mieli.
Sio.
Czemu je straszysz?
Nie wiem, może są złe. Co się dzieje? Czemu kaszlnęłaś? Albo klucz zdobędę, dobra. Yy, idziemy teraz, wracamy się w takim razie. Czy mogę teraz obniżyć? Nie. Mogę? No mogę, tylko to nic, nic nie robi. Nieważne. Yy... Czemu ty kaszlesz? Czy, czy będziesz jakoś chora i umrzesz pod koniec?
No ty już spoilerujesz?
Jak spoileruję, jak nie znam tej gry. Spekuluję. Podobne słowo, ale inne w znaczeniu. I cyk.
Ale to, to, to jest też dziwne. Zobacz, te postacie, które tam były kiedyś ludźmi, są dużo większe. A dziurka do klucza jest na wysokości, tak jakbyś stał przed drzwiami na wysokości kolan.
No, to klasyka. To akurat klasyka. Znaczy, no, to, co mam ci powiedzieć? Tak było wcześniej. Yy, mogę proszę zamknąć te drzwi? Chcę zobaczyć, co jest w tym pokoju. Co drzwi ukryły? Nic. Zostaw mnie! Dobra.
Wentylacją?
No, bardziej w tym przypadku jakimiś małymi tunelami, a nie wentylacją.
Szklana pułapka jeden.
Chodź. Oho.
O!
No to mamy.
To on te kruki zabija.
Ona. No to mamy giganta.